Chcesz trójwymiarowe plecy? Musisz rozwinąć mięsień czworoboczny. Większość osób nie potrafi efektywnie go trenować, a po tym materiale ty nie będziesz jedną z nich. To moje plecy kilka lat temu, a oto metody, które pomogły mi je rozwinąć. Górna część czworobocznego, czyli wstępująca, przebiega niemalże pionowo i w dużej mierze odpowiada za uniesienie kompleksu barkowego w górę. Do jej zaangażowania świetnie sprawdzi się ruch typu shrug row. Ustaw się bardzo blisko wyciągów i wyobraź sobie, jakbyś chciał unieść pionowo w górę swoje łokcie, jednocześnie unosząc łopatki. Z wolnym ciężarem możemy wykonywać klasyczne shrugsy lub z oparciem klatki piersiowej o ławkę. Część poprzeczna ma bardziej poziome ułożenie włókien, co oznacza, że cofa nasze łopatki, ale po części odpowiada również za ich uniesienie. Świetnie sprawdzą się wiosłowania w horyzoncie z wysokim odwiedzeniem ramienia. Prowadź ruch w hybrydzie retrakcji i elewacji, czyli gdy wykonujesz przyciągnięcie, staraj się równocześnie spinać i lekko unosić kompleks barkowy. Wiosłowanie na maszynie z wysokim prowadzeniem łokci czy focze wiosło hantlami z wysokim odwiedzeniem sprawdzi się świetnie. Dolne regiony czworobocznego to górny rotator łopatki i mają skośne ustawienie. Będą istotnie stymulowane przykładowo w Y-raisach. Istotnej stymulacji dozna również w ściąganiach z góry z lekkim odchyleniem i prowadzeniem łokci zza tułów. W treningu czworobocznego ważnym elementem będzie pozwolenie łopatkom pracować swobodnie.